Możemy już jeździć przebudowaną ulicą Mieszka I. Droga została oficjalnie otwarta.
Mamy nadzieję, że będzie dobrze służyła i będziemy mogli kolejny etap w kolejnych latach pociągnąć jeszcze dalej, a w przyszłości mamy nadzieję, że ta droga będzie doprowadzona przez gminę bezpośrednio do siódemki, co stanowiłoby też naturalną formułę wsparcia ulicy Warszawskiej w rozprowadzeniu ruchu również po stronie tych, którzy jadą od strony Warszawy do Lublina.
Generalna przebudowa rozpoczęła się w 30-lecie istnienia ulicy Mieszka I. Droga ta powstała formalnie 27 kwietnia 1981 roku. Przez ostatnie kilkanaście miesięcy ulica Mieszka I zmieniła się nie do poznania. Istniejące dotychczas jezdnie zostały wybudowane od podstaw.
Bo mamy w tej chwili wykonany nowy odcinek 1,2 km. Mamy nowe rondo, które rozprowadza ruch pomiędzy ulicami Aleksandrowicza, Mieszka I, ale również i drogę odbarczającą, która pozwoli nam zaktywizować tą część po prawej stronie mojej. I pamiętajmy, proszę Państwa, że to jest pierwszy etap, drugi etap to jest kolejne ponad 500 metrów, które będziemy wykonywali po to, żeby połączyć się z ulicą Witosa. A tak naprawdę docelowo powinniśmy włączyć się w Wielogórze właśnie z Krajową Siódemką.
Ułożono krawężniki i chodniki, wybudowano drogę dla rowerów z czarnego asfaltu, zainstalowano także nowe oświetlenie. Powstały ponadto nowe zatoki przystankowe i parkingowe oraz pasy dla pojazdów skręcających w lewo. Zupełnie nowym śladem zostało poprowadzone przedłużenie ulicy Mieszka I do ulicy Ofiar Firleja. Łąki i pola na Józefowie zostały przecięte nasypem z nową drogą. Nad rzeką Mleczną powstał most. Docelowo ma powstać jeszcze odcinek pomiędzy ulicami Ofiar Firleja i Witosa. Te roboty były wstrzymane z powodu dawnego wysypiska śmieci.
Zostało odkryte składowisko śmieci. W tej chwili mamy wykonaną ekspertyzę co do tego, w jaki sposób możemy zagospodarować ten teren. Zostały przekazane te dokumenty bezpośrednio do projektanta. W tej chwili trwa przeprojektowanie pod względem technologicznym, w jaki sposób mamy wykonać ten drugi odcinek.
Ulica Mieszka I generuje aktualnie coraz większy ruch kołowy. To już nie tylko obsługa osiedla Michałów, Brzustówki i Józefowa, ale również intensywnie rozbudowujących się dzielnic Mleczna i Huta Józefowska. Ulicę tę kierowcy często wykorzystują też jako alternatywny wyjazd do Warszawy. Wykonawcą przebudowy ulicy Mieszka I i budowy jej przedłużenia jest Kieleckie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych.